Cisza. Zamknij oczy, weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że wszechświat, cały jego ogrom i nieskończoność znajdują się w tobie. Jesteś nie tylko jego częścią. Ty jesteś wszechświatem. To, co na zewnątrz, to jedynie odbicie tego, co dzieje się w środku ciebie. Poczuj to. Słuchasz tego podcastu, bo wiesz, że możesz więcej, że chcesz więcej. I wiesz, że wszystko, co najlepsze, pojawi się w twoim życiu wtedy, kiedy ty zaczniesz traktować siebie z szacunkiem, uważnością i miłością. Otwórz oczy. Dzień dobry w odcinku numer dwieście dziewięć podcastu Happiness Veggie. Dziś wybierzemy się w podróż po bezkresie nieskończoności, jaką bez wątpienia jest Twój świat wewnętrzny. Pokażę Ci obszary, które warto poznać, zaznajomić się z nimi i tchnąć w nie życie. Zatem dzisiaj będzie dużo głębi, miejsc na autorefleksję, zatrzymanie się i przewartościowanie nieco tego swojego życia. Skoro tutaj jesteś i wspierasz swój rozwój, udostępnij ten odcinek w swoich social mediach, dzięki czemu dotrzemy wspólnie do innych pięknych ludzi, bo skoro chcesz otaczać się osobami w rozwoju i w samoświadomości, to daj im narzędzie w postaci mojego podcastu. Pamiętaj, nauka to nie jest wiedza tajemna. Dotarcie do szerokiego grona osób sprawia, że będzie więcej takich wspaniałych i mądrych ludzi jak ty. No to w drogę. Temat na dziś: Wszechświat jest w tobie. Człowiek. Czym tak naprawdę jesteś? Niezwykłą kompozycją umysłu, ciała i ducha. Twoje emocje nie są twoim wrogiem, są przewodnikiem i kluczem do zrozumienia siebie i świata. Neurobiolodzy od lat badają ich naturę. W latach dziewięćdziesiątych Antonio Damasio, neurolog i badacz, dowiódł, że emocje są absolutnie kluczowe w procesie podejmowania decyzji. Badał przypadki ludzi, którzy na skutek uszkodzenia kory przedczołowej stracili zdolność do odczuwania emocji. Wyobraź sobie, że osoby te nie mogły dokonywać wyborów nawet w najprostszych sytuacjach.
Bez emocji, paradoksalnie, nie ma racjonalności. Twoje emocje, zarówno te przyjemne, jak i te trudne, są niczym mapa prowadzenia przez życie. Właśnie dlatego zarządzanie nimi nie jest sztuką ich wyłączania, ale nazywania, odczuwania, rozumienia, a następnie podejmowania działań dzięki temu, co sygnalizują. Nie nauczyłeś się tego wcześniej, więc nie możesz tego umieć. Nie ma jednak żadnych przeciwwskazań, żebyś mógł nauczyć się tego teraz. Więc daleko idące negatywne konsekwencje rzuconych czasem na wiatr słów chciałbym wyłączyć emocje okazują się być przeszkodą do racjonalności, choć przecież wydawałoby się, że człowiek, którego charakteryzuje ta osławiona racjonalność, podchodzi do wszystkiego bez emocji. Ale nie jest to prawdą. Często najlepsze decyzje podejmujesz dzięki temu, że wcześniej się wkurzyłeś, na przykład na siebie, a więc postanowiłeś koniec z tym babraniem się w błocie, zabieram siebie na warsztaty, stworzę sobie wreszcie takie życie, jakie chcę mieć, a nie kręcę się w kółko jak chomik w klatce i mam wrażenie, że żyję w jakimś matriksie, bo każdy dzień wygląda tak samo. Wstaję, pracuję, śpię. Wstaję, pracuję, śpię. Wstaję, pracuję. No tak, dzięki temu, żeś się wkurzył, podjąłeś działanie. Sportowy gniew na przykład też jest super. Byle tylko umieć z tymi emocjami pracować i nie działać podczas awarii, czyli w emocji. Nie potrzeba badań, choć takowe istnieją, żebyś miał ochotę odwinąć komuś w podzięce, jak zbyt mocno cię szturchnie. Mój wujek kiedyś zrobił coś, co przyznam wprawiło mnie w osłupienie. Szamotał się dla zabawy ze swoim średniej wielkości psem. Jednak zabawa poszła trochę za daleko i pies ugryzł go w nogę. Po czym bez zastanowienia mój wujek ugryzł w ramach zadośćuczynienia tego psa również w nogę. Ja, mająca jakieś dziesięć lat, zamarłam. Pies też, a mój wujek do nas dołączył, bo sam był zaskoczony swoją reakcją.
Za działania w afekcie zresztą sądy przyznają mniejsze wyroki. To jednak sprawy nie rozwiązuje. Lepiej jest umieć zatrzymać się, poddać wszystko w refleksję i dopiero coś powiedzieć czy zrobić. Ten czas to może być zaledwie pięć sekund, które mogą uratować Twoje życie, a i życie innych ludzi. Miałam taki odcinek życia, kiedy to organizm odciął mi zasilanie i nie miałam żadnego władania nad swoim ciałem. Przy tej okazji doświadczyłam bezkresu aleksytymii niemalże, czyli braku odczuwania emocji. Nie polecam. To jakbyś wpadł do całego białego pomieszczenia, leżał tam plackiem na podłodze i byłoby ci wszystko jedno. Jak ja sobie czasem przypomnę niektóre te dramatyczne momenty ze swojego życia, to mam taką ogromną wdzięczność, że idę sobie na targ, kupuję pomidory i sprawia mi to mniej więcej tyle radości, co jakbym kupowała sobie nowy apartament czy inny helikopter. Nie ma radości bez smutku, tak jak nie ma dnia bez nocy. W tropikach, kiedy tak deszcz pada siedem minut, opcjonalnie siedem godzin, kto wie jak to będzie, efekt cieplarniany też nie pomaga, więc już nawet pora sucha z deszczową przeplatają się w dość niesamowity sposób. Uwielbiam ten moment, kiedy deszcz jakby za sprawą wyłącznika nagle się skończył i trzydzieści sekund później słońce, ludzie, życie tętni na nowo. No piękny obraz. Nie byłoby tego, gdyby nie ta ściana deszczu przed momentem. Idąc dalej, nie byłoby tej bujnej zieleni, która wprawia w zachwyt. Twoje ciało także pamięta emocje. Każda silna emocja, jak na przykład strach, miłość czy ekscytacja, pozostawiają w nim swój ślad. Na przykład strach może powodować napięcia w okolicach ramion, a miłość uczucie lekkości w klatce piersiowej. Ekscytacja za to korzysta sobie z twojego ciała w stu procentach i przepływa przez ciebie coś na wzór soku z gumi jagód. Czujesz się pobudzony i masz supermoce. Po czym jak cię później zwali z nóg, to nawet nie wiesz, kiedy się położyłeś i przespałeś czternaście godzin.
Emocje, które są w mniejszym natężeniu, również oddziaływują na Twoje ciało. Nic tutaj nie pozostaje bez echa. Zauważaj to. Zacznij wsłuchiwać się w swoje ciało, bo ono opowiada Twoją historię. Nie ignoruj go. Pamiętaj, rozumienie emocji to klucz do wolności. I co jest tutaj ważne? Twój organizm ma niesamowity wręcz potencjał do samonaprawiania się, ale sam naprawia się wyłącznie z Twoją pomocą. Na próżno pięknie o sobie mówić, jeśli siedzisz w środowisku, które cię dręczy, obraża i nęka psychicznie. Tak samo jakbyś nabył już całą wiedzę na temat zdrowego odżywiania, ale nadal jadł syf i był wielce zdziwiony, że masz stany zapalne. Z gdybania i teoretyzowania niewiele wynika. Miałam nie dalej jak kilka dni temu dyskusję z koleżanką na temat zdrowia psychicznego. Zdecydowała się na przyjmowanie leków, ponieważ doprowadziła się do bardzo złego stanu zdrowia. Wyraźnie widać było, że oczekuje, że ją za to skarcę. Ale czemu miałabym to zrobić? To nie jest moje zadanie, ani jako coacha, ani jako koleżanki. Czemu ludzie mają taką wielką potrzebę bycia ruganym? Pytam więc, co oprócz tego robisz? To znaczy, korzystasz z pomocy specjalisty, który pomoże ci rozpracować te blokady i trudności, które masz? Nie, a to leki nie wystarczą? A praca? Nadal pracujesz w tym samym miejscu? Mhm. Coś się zmieniło od wtedy, kiedy opowiadałaś o mobbingu i nękaniu psychicznym? Ha, Natalia, jest jeszcze gorzej. A wiesz, że leki cię nie uleczą? One działają tylko doraźnie. Wiesz, że oprócz przyjmowania leków potrzebujesz nad sobą pracować, zmienić tryb życia, nie pić dwunastu kaw dziennie, zacząć jeść, w domyśle odżywiać swój organizm i wydobywać się z tego parszywego środowiska? Jak to leki nie leczą? <laughs> Nie patrzę na leki w kategorii złe, dobre. Leki po prostu są. To trochę jak z pogodą. Nie ma złej pogody ani dobrej pogody. Pogoda po prostu jest. Ale jeśli pokładasz nadzieję w tym, że leki magicznie cię uleczą bez włożenia w to pracy i zaangażowania, no to cóż, nic się nie zmieni. Ból głowy na przykład nie jest odczuwalny po spożyciu medykamentu, ale przyczyna nie znika, więc ból wraca i co i rusz o większym natężeniu, ponieważ gdzieś wewnątrz ciebie jest patologia w rozumieniu naukowym, którą się nie zajmujesz.
Jesteś stworzony do zdrowia, więc sam sobie nie przeszkadzaj. Otwórz się na pracę nad sobą, stwórz sobie środowisko do zdrowienia, a ciało w podzięce pokaże Ci niesamowite rzeczy. Coś o tym wiem. A wiesz, że czas to tylko umowa? To koncept, który jako ludzie stworzyliśmy po to, żeby jakoś względnie zrozumieć nieskończoność i żeby móc radzić sobie z bezkresem, w którym tak naprawdę żyjemy. Mnie ta teoria dni, miesięcy, godzin i lat średnio pasuje. Mam na całą mą radość obok ludzi, którzy to pojmują, więc ich pomoc jest na wagę złota. Może dlatego znowu Passenger Natalia Maj, Passenger Natalia Maj. Kto to widział, żeby mi kawę przerywać jakimś lotem? Ja tam lubię nieskończoność. I to w dodatku nieskończoność teraźniejszości. I w ogóle nie przeszkadza mi to osiągać każdy cel, który sobie zakładam. Przeszłość, przyszłość, to wszystko jest tylko w Twojej głowie. To są jakieś historie, które sobie opowiadasz, które tak naprawdę nie wiesz, czy się wydarzyły i czy się wydarzą. Liczy się tylko teraz. Właśnie ta chwila, w której mnie słuchasz. Skup się. Jednym z najważniejszych wyzwań współczesnego świata jest rozproszenie uwagi. Zaczynasz projekt, potem kolejny i kolejny. Wszystko rozgrzebane, niczego nie ukończyłeś. Czujesz frustrację. No nie dziwię się. Niespodzianka, nie widzisz efektów. Powiem Ci coś ważnego. Twoja moc tkwi w umiejętności dokończenia tego, co rozpoczynasz. Skoncentruj się na jednym projekcie. Doprowadź go do końca, a poczujesz, czym jest prawdziwa satysfakcja. Każde zakończone działanie wzmacnia Twoją pewność siebie. Tylko tak staniesz się w czymś mistrzem. Zupełnie naturalnym jest, że kiedy zaczynasz jakiś projekt, to ogarnia cię ekscytacja, podniecenie nawet. Ale im dalej w las, tym więcej drzew i jest coraz trudniej, a to jest to uczucie, które nie chcesz, aby ci towarzyszyło. Więc poddajesz w wątpliwość całe przedsięwzięcie, a nawet siebie. Może ja się do tego nie nadaję? Litości. Wobec tego już masz na horyzoncie coś nowego. Hip, hip, hura, nowe, podniecające, ekscytujące. Nie rób sobie tego. Nie rozpraszaj swojej uwagi. Ucz się, żyjąc w świecie, który ciągle kusi nas czymś nowym, wracać do siebie.
Rozpocząłeś książkę, czytasz, czytasz, ale już byś chciał nową. Skończ tą, a dopiero później chwyć kolejną. Droga jest równie ważna, co sam cel destynacji. Skupienie to sztuka. Współczesna nauka mówi, że potrzeba około dwudziestu trzech minut, aby odzyskać pełne skupienie po rozproszeniu. dwadzieścia trzy minuty. Robisz coś, co jest dla ciebie ważne, co absorbuje twoją uwagę. A sobie sprawdzę, co tam na TikToku. Tylko chwila, chwilunia. Good morning, America! Wracasz pionkiem na start. Pomyśl, ile czasu tracisz na nieustanne przeskakiwanie między zadaniami. Trochę tu, trochę siam, trochę tam. A gdzie ja tutaj byłem? O, a to co to, to, to takie ciekawe? Twój umysł jest potężny, ale potrzebuje jasności. Jeśli robisz mu wewnętrzne pobojowisko, no to nie bądź zdziwiony, że masz wewnątrz pobojowisko. Jedna rzecz w jednym momencie. Ot cały wielki sekret produktywności. Jeśli nie nauczysz się tego teraz, nie osiągniesz mistrzostwa w żadnej dziedzinie. Żadnej. Nie łudź się. Wiesz, co odróżnia osoby przeciętne od wyjątkowych? Ci wyjątkowi nie boją się wyjść poza schemat. Działaj wbrew konwenansom. Rób rzeczy inaczej. Twoje życie nie musi pasować do oczekiwań innych. Nie jesteś tu po to, aby być przeciętny, a już tym bardziej, aby zadowalać wszystkich. Jesteś tu po to, aby być wyjątkowym. W tym celu potrzebujesz uczyć się zaakceptować każdy aspekt siebie, nawet ten, który nazywasz dzisiaj mrokiem. Twój mrok nie jest twoim wrogiem, jest częścią twojej drogi. Akceptacja siebie w całości daje siłę, która pomaga ci się przemieniać. Pamiętaj, światło istnieje tylko dzięki temu, że jest ciemność. Przytoczę ci badanie, które ilustruje ten punkt widzenia. W dwa tysiące osiemnastym roku naukowcy z Uniwersytetu Yale opublikowali wyniki badań nad adaptacyjnością mózgu. Badanie przeprowadzone przez już teraz profesora Johna Krakauera wykazało, że osoby, które akceptują swoje słabości i nieco trudniejsze w obyciu emocje, wykazały, uwaga, większą neuroplastyczność, czyli, jak już wiesz z innych moich podcastów, zdolność mózgu do zmiany i adaptacji. Cóż to oznacza w praktyce? Akceptując siebie, otwierasz się na rozwój i stajesz się bardziej odporny na wyzwania. Zamiast siebie nękać, obrażać i walczyć z emocjami, ucz się z tym pracować, a dowiesz się o sobie pięknych rzeczy i umożliwisz sobie podążanie naprzód.
Pewien uczeń zapytał swojego mistrza: Mistrzu, jak mogę odnaleźć oświecenie? Mistrz odpowiedział: Spójrz na księżyc odbity w tym jeziorze. Czy widzisz jego piękno? Tak, odpowiedział uczeń. Mistrz spojrzał na niego z uśmiechem. Pamiętaj jednak, że jezioro jest tylko zwierciadłem. Księżyc zawsze był na niebie. Wszystko, czego szukasz, dobry człowieku, jest już w tobie, bo ty jesteś wszechświatem. Ty jesteś światłem. Teraz idź świadomy swojej nieskończoności i stwórz sobie życie, które pokochasz. Dołącz do ludzi w rozwoju. Zabierz siebie w miejsce, gdzie zmienisz nieco klimat, gdzie się wyciszysz, gdzie dostaniesz przestrzeń i narzędzia do najbardziej odkrywczej pracy. Bo to ty jesteś swoim najważniejszym projektem. Dziękuję Ci, piękny człowieku, za dzisiejszą wspólną podróż. A tymczasem ja <laughs> idę biegać, no bo dzień bez biegania, cóż to by był za stracony dzień. My słyszymy się już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Pamiętaj, żeby udostępnić ten odcinek w swoich social mediach. Trzymaj się, pa pa!